Hej kochani, dzisiaj jak fajne stylizacje i fajne włosy i fajne oczy w gacha Life, czyli jak stworzyć kolejną fajną postać w gacha Life. Kolejny odcinek, wiem długo, że będzie tych odcinków, no i dobra, zaczynamy. Ja zostawiam te oczy, bo te oczy mi się najbardziej podobają z wszystkich i dam zielone, chyba że dam ciemne. Dobra, takie ciemne dam. Dobra. Teraz włosy. Włosy. O, i jak ja się tu zastanawiam, to jeśli nie widzieliście ostatnich odcinków, jak zrobić ładną postać w gacha Life, to fajne są też bardzo, więc no, ja daję sobie takie włosy. Sorry, ale coś mi tam za oknem się robiło. I teraz włos, teraz te. Oj. No dobra, no to ja chyba dam sobie tak. Okej. Kolor włosów to... Co byś... A co? Może wylosuję, dobra. O, taki kremowy mi się wylosował. No, w sumie dobra. Czy lepiej będzie wyglądała tak? Dobra, to ja zrobię tak. Tak lepiej, albo tak zróbmy. Tak ładnie wygląda jak dla mnie. I dobra. No i teraz tak. Twarz, no myślę, że ma już gotową. O, i tutaj widzicie, ona teraz patrzy w inną stronę. Jeśli naciskacie ten przycisk, gdzie teraz na przykład mam tu taki okrągły, tutaj zmieniacie sobie oczy. Ubranie. Na ubranie mam fajny pomysł. Jak dla mnie. Nie wiem, czy to będzie tak fajnie wyglądać.
Dobra, to może zróbmy... Bo dobra, zróbmy te zielone te spodnie. Buty. Możemy zrobić takie i one mogą zostać w sumie takie czarne. Rękawy. Czy rękawy w ogóle będziemy brać? Dobra, ja w sumie taki wezmę. Sorry, że ta muzyka tam leci. I ściszę bardziej. Dobra. No to na pewno nie. Dobra. Dobra, chyba to będzie ładne, nie? No, w sumie fajne ma pozę nawet. Poczekajcie, ja wybiorę fajną pozę. Dobra. Skrzydeł jej nie robimy. Nie. Dobra, to. I zróbmy, że jest wilkiem jeszcze. Dobra. Może tak być. No w sumie. Jeszcze tu czegoś. W sumie dobra. Albo jeszcze możemy zrobić taki myk, że dajecie na koniec.
Przepraszam. Dobra. I mamy. Okej, zaraz do Was wrócę, jak będę miała kolejną białą postać. Dobra, to już mamy. I dobra, no i robimy w oczy. Zróbmy. To losuję. Ten, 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 ten. No dobra, zostawmy zielony. Dobra, możemy tak zostawić. Czy to będzie pasowało do tego ta grzywka?
Co? No to właśnie, no to
Przepraszam za te głosy. Moja babcia coś tam mówi.
25 godzin wyjeżdżam.
Dobra, no i wracamy. Teraz kolor możemy zrobić brązowy. Dobra, coś takiego. Tutaj możemy zrobić zaciemnienie. Teraz bluzka. Trzeba zrobić kolor, żeby ją znaleźć. Tu jest ta spódnica, te rękawy, krawat. To jest pomysł takiego jednego filmiku, no ale dobra. Bardzo ładnie. Nosek.
Tam masz miejsce, zamknij się, ja nie mam.
Przepraszam Was bardzo. Przepraszam. Jestem u babci, ona zawsze tak hałasuje. Dobra, no i wracajmy. Zróbmy czerwony krawat. Dobra. I teraz dajemy kolor skóry, że niby ma takie uszy.
Bo tylko Tomka tej
Przepraszam Was. No i dobra, no i kończymy. Tylko buty. Bądź za dobra, bo bardzo mi gadają. I tak prezentuje się postać.
To.
Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę. Pa!